Dzień dobry drodzy widzowie, witam was serdecznie z miejscowości Derbent.
Dzień dobry.
Tak oto prezentuje się nasze lokum w tej malutkiej miejscowości gdzieś w Surchandaryńskich górach, górach Uzbekistanu. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz, bo w sumie wygląda to ciekawie, a przekonaliśmy się o tym dopiero przed chwilą, jak wyszliśmy z pokoju, z tego względu, że wczoraj, proszę bardzo, tutaj mamy góry dookoła. A wczoraj dotarliśmy tutaj już po zmroku, to było po godzinie 19. Było ciemno, no bardzo ciemno. Tutaj nie ma oświetlenia w ogóle w tej wiosce i nie było widać, że dookoła są takie fajne widoki.
No.
Takie jest podwórko w tym pensjonacie, w którym się zatrzymaliśmy. Jedynym pensjonacie, jedynym hotelu, czy czymkolwiek innym tutaj właśnie w całej tej wiosce.
No.
Jaki jest nasz plan na pobyt tutaj? Spędzić tutaj 2 dni, dzisiaj i jutro, i pozwiedzać okolice. Ale póki co idziemy na śniadanie i potem sobie pogadamy trochę więcej. To jest też zejście od razu do łazienki, bo łazienka jest tutaj, w tym miejscu. Czyli w nocy jak się wstaje na siku, to no, trzeba być ostrożnym, dlatego że te schody, jak widzicie, są bardzo takie...
Jak będą, wiesz, zamrożki, będzie zimno, to je przecież przemrozi i będzie ślisko.
No tak, zimą to może być naprawdę spory wyczyn, jeśli chodzi o przemieszczanie się po tych schodach.
To jest bardzo niebezpieczne jest. Ale te baraszki są fajne.
Tutaj też, widzowie, mamy małe baranki, bo właściciele tutaj mają sobie no baranki, co w sumie dość oczywiste dla tego regionu. Dzień dobry, cześć panie baranku. No, to jest oczywiście przyszły obiad pewnie. No ale cóż, wczoraj w ogóle tutaj przyjechaliśmy i zostały nas tylko dzieci. Były same dzieci, a rodzice gdzieś, nie wiem, pojechali do Samarkandy czy gdziekolwiek indziej. No i teraz też dziewczynka nas tutaj przyjmuje. Czy ona nam przygotowała to śniadanie?
Ich tutaj jest 8 sztuk dzieciaków.
Mówisz, że 8 dzieci tutaj jest, tak?
Tak, niedawno matka urodziła, wiesz, to ósmego tego malutkiego, nie?
Ale są takie bardzo ogarnięte te dzieci, mam wrażenie.
No, też.
Nasze śniadanie prezentuje się tak. Bardzo fajnie. Nie wiem, co to jest. Jakieś ciasteczko chyba.
To jest takie ciasteczko z banana.
No, chleb, kiełbasa, masło. Mi się bardzo mocno wydaje, że ten obiekt jest niewspółmiernie duży do potrzeb tego miejsca.
No.
Swoją drogą, że my tutaj jesteśmy w ogóle sami. No ale dobra, można to zrozumieć, bo jest poza sezonem, jest połowa listopada. Ale oprócz tego, na przykład dojazd tutaj to nie jest wcale taka łatwa sprawa. W teorii tutaj pociąg się niedaleko zatrzymuje, w miejscowości właśnie Derbent, ale tak jakby na dole tej miejscowości jeszcze trzeba pół godziny tutaj do tego hotelu dojść i no nie ma jakiegoś transportu, trzeba sobie jakoś ogarnąć na miejscu, ale to jest taka jakaś poboczna stacja. W sumie niekoniecznie ktoś musi nawet wiedzieć, że taka tutaj istnieje. Podejrzewam, że większość ludzi, którzy tutaj docierają, no to jakoś swoim transportem, na przykład wynajętym samochodem. Bardzo mnie to intryguje, że ktoś się zdecydował postawić właśnie w takim miejscu tak duży obiekt.
Tak duży pensjonat. W naszym pokoju jest też taki ogrzewacz prowizoryczny, żeby było nam ciepło. W sumie daje bardzo dużo ciepła, jest ciepło. Jeśli chodzi też o płatność, to musimy za noc płacimy 600 tysięcy sumów.
660. 55 dolarów.
660. Około 55 dolarów dokładnie. Drogo bardzo.
Surchandaria też słynie, czyż ten region, gdzie teraz jesteśmy, z dobrych kaki i granatów.
Tutaj właśnie na naszym podwórku rośnie drzewo kaki, ale jakie ładne, dorodne. O, jakie miękkie.
To zobacz, jakie są w środku.
O, wyglądają na smaczne. Potem może sobie pozrywamy to.
No może nic nie będą mieli przeciwko, bo i tak u nich to spada, nie jedzą.
Ewidentnie. Szkoda, że na śniadanie nam nie dali.
No bardzo szkoda, nie? Że tak miękki są ogólnie? Fajne, dojrzałe już są, wiesz, można je zrywać.
Są zdecydowanie. No to drzewo jest nieruszane ewidentnie, bo nawet taki kurz z niego leci. O, a tutaj sobie obiad przyszedł od razu. Dzień dobry, panie Baranek. Dzisiaj mamy w planach taki luźny dzień bardzo. Będziemy sobie zwiedzać wioskę i taką bliską okolicę. Jutro się prawdopodobnie wybierzemy na wycieczkę gdzieś dalej z panem kierowcą tutaj. Już jesteśmy umówieni. Ta wioska nazywa się Derbent. Nie wiem, czy to wcześniej mówiliśmy. I ona leży w tak zwanych górach hizarskich. To są takie góry na pograniczu Uzbekistanu i Tadżykistanu. Chyba przede wszystkim one leżą właśnie na terenie Tadżykistanu. No i właśnie pośród tych gór są takie wioseczki, tak? Takie górskie wioseczki. Co ciekawe, wczoraj Fara się dowiedziała, że tutaj akurat w tej wiosce to mieszkają w 100% Tadżykowie, przede wszystkim Tadżykowie.
Przede wszystkim, jest 100% tak, przede wszystkim Tadżykowie. Bo ja mówiłam ci, że oni jakimś inaczej mówią, że ja ich nie rozumiem. Ale też taka inna gwara, bo ja na przykład jak mówią, wiesz, Tadżykowie w Samarkandzie czy Bucharze, ja to wiem, że tadżyckie, a tu jest taki inny tadżycki jeszcze jest, wiesz?
Okej.
I zapytałam tej dziewczynki w hotelu, ona mówi, że no, że Tadżykowie tu mieszkają i każdy ze sobą po tadżycku rozmawiają. I co ciekawe, mają tadżycką i uzbecką szkołę. I na wybór sobie idą albo do tadżyckiej, albo do uzbeckiej, nie?
Ona akurat chodzi do tadżyckiej, uczy się po tadżycku, prawda?
Tak jest, tak.
Tylko ma jeden przedmiot. Fizykę, tak? Po uzbecku?
Matematykę po uzbecku, bo nauczyciela nie ma po tadżycku.
A, matematykę.
Oj Boże, cześć. Salam. Bismillah. To jest kontaktowa dziewczyna, nie? Nagle przytuliła się, przestraszyłam, myślałam, że coś tak...
Poczuła nagłą potrzebę przytulenia się.
No. Nie, patrzę, patrzę, że się uśmiecham do niej.
Hello, salam.
Hello. Salam. To coś jest ze mną nie tak, że ja myślałam, ta dziewczynka chce mnie uderzyć. Podbiegłam, myślałam, coś mi zrobi, nie? No ona tylko chciała się przytulić.
Tutaj jest właśnie szkoła, wczoraj nam dziewczynka pokazała. W nocy, co prawda, no ale zapamiętaliśmy drogę na szczęście, daleko nie jest od hotelu. I to jest właśnie ta szkoła, w której uczą po tadżycku. Ona chodzi do tej szkoły. Teraz jest chyba pora, no pierwsza zmiana kończy.
Albo przerwa, albo ta pierwsza zmiana do domu idą.
Tak.
A szybko, nie? 11:20 jest, oni już do domu idą.
Tak.
11 szkoła, zobacz, 2012 roku dopiero jest. Привет.
Привет. Wczoraj ta dziewczynka też ci opowiadała, czym się tutaj ludzie przede wszystkim zajmują. Jak to wygląda?
Zapytałam właśnie, wiesz, jak tu żyją w ogóle. Rolnictwo, czy właśnie takie, wiesz, trzymanie zwierząt. Ona się uśmiechnęła, mówi, że wiele osób, facetów wyjeżdża do Rosji pracować.
I stąd są pieniądze po prostu.
Tak, tam to potem wysyłają do rodziny i tak się, wiesz, utrzymują, nie? Tak samo pamiętasz, było w Tadżikistanie, w górach, w Tadżykistanie.
To samo mówili dokładnie.
Tam prawie facetów nie było, tu chociażby jest więcej tych facetów. A tam prawie facetów w Tadżykistanie nie było i wszyscy wyjechali do Rosji na pracę.
Przyszliśmy na lokalny cmentarz. Tutaj w wiosce mają cmentarz i to całkiem duży nawet. Cmentarz, trzeba powiedzieć, jest naprawdę bardzo malowniczo położony. Zobaczcie, ta żółta trawa w połączeniu z tymi skalistymi górami, no naprawdę to robi robotę. Wygląda naprawdę zjawiskowo. Na tym cmentarzu niektórzy mają po prostu takie usypane groby, a niektórzy mają no takie pomniki, nagrobki normalne, bardziej tradycyjne. Podejrzewamy, że to jest kwestia po prostu finansów. Ci, których stać, to mają tak bardziej na bogato, a ci, których nie stać, to mają po prostu taki zwykły nasyp. Tutaj mamy na przykład, o kurde, jak ktoś długo żył, nie? Prawie 90 lat.
Mhm. To jest pistacjowe drzewo. Pistacje leżą, widzisz?
To, co się rzuca w oczy na pewno, to to, że jest pustka po prostu tutaj. Ludzi praktycznie widać. Nie widać.
No.
Tam koło szkoły było trochę dzieci, ale dorosłych to ani widu, ani słychu, nie?
Mało.
Здравствуйте.
Здравствуйте, как дела?
У вас как?
Пойдет, пойдет. Pięknie tutaj jest. Popatrzcie tylko na to. Kurde, te takie żółte i pomarańczowe liście drzew. Jesienny klimat naprawdę jest fajny. O, widzicie? Nawet jakiś prowizoryczny most tutaj ktoś postawił. Fajnie.
Stamtąd przyszliśmy, tam jest nasza wioska, w której mieszkamy. I dosłownie 1,5 kilometra dalej jest taki oto wąwóz, który się nazywa The Iron Gate of Sogdia, czyli żelazna brama Sogdiany. I jest to miejsce, które od tysięcy lat pełniło bardzo ważną rolę strategiczną.
Strategiczny.
Z tego względu, że to właśnie była brama do Sogdiany, czyli do takiej mitycznej krainy, która się tam już zaczyna. Kraina, która leży na terenie dzisiejszego Uzbekistanu oraz Tadżykistanu. A zatem każda karawana, czy każda armia, która chciała dostać się na tamte tereny, musiała przejść przez ten wąwóz, który, no wiadomo, z tego względu, że jest bardzo wąski, był bardzo łatwy do kontrolowania. Te skały są imponujące, wysokie, takie postrzępione. Naprawdę ciekawe. Jutro będziemy tędy jechać prawdopodobnie z tym panem, z którym się umówiliśmy. Prawdopodobnie, na pewno. To, co jest najlepsze w tym momencie, teraz w tej wycieczce, to jest pogoda. Pogoda jest perfekcyjna, idealna.
Super, no.
Ja w ogóle powiem ci szczerze, że się nie spodziewałem, że będzie tutaj taka pogoda.
Ja myślałam, że będzie zimno też, no.
No ja też myślałem, że będzie zimno, bo jesteśmy jednak w górzystym terenie. To wydawało mi się, że no będzie chłodno, a jest po prostu nawet gorąco momentami. Większość czasu jest optymalnie, ale momentami jest gorąco. Pięknie tu jest. Spotkaliśmy pierwszego dorosłego człowieka w czasie dzisiejszej wycieczki.
No.
Starsza pani, taka babulinka, babulinka.
No, tak idzie wolno sobie.
90 parę lat ma na pewno, nie?
No.
Ale jak, no chodziła normalnie, nie?
No, mówiła, że się przywitałam, tak była zdziwiona, że po uzbecku mówimy. I się wita z nami, mówi, że przepraszam, ale ja was nie poznaję. Ja mówię, że no nie jesteśmy stąd, my że przyjechaliśmy, jesteśmy gośćmi, podziwiamy waszą przyrodę, wioskę. Ona, że tak, czyste powietrze, super tu jest, nie? I potem mówi, skąd jesteśmy, ja, że jestem tutejsza ogólnie, że ale z Taszkentu, też z Polski. Taka była zdziwiona w ogóle, wiesz. A potem chwilę później mówi, pani czyli że jest Uzbeczką. I to pani mąż. Ja mówię, tak, o jak super, żebyście mieli dużo dzieci i szczęścia nam życzyła.
Ogólnie to też w międzyczasie rozmawialiśmy o tym, bo byliśmy wcześniej na tym cmentarzu i tam no, widzieliśmy kilka nagrobków osób, które długo żyły i się zastanawiamy, czy fakt, że oni żyją w takim środowisku, gdzie po pierwsze mają tylko jedzenie, przede wszystkim jedzenie, które sami wyprodukują, czyli w teorii zdrowsze, a po drugie muszą mieć też dużo ruchu ze względu no, na miejsce, w którym żyją, to czy dlatego mogą teoretycznie żyć dłużej?
Bardziej sami hodują, no.
I wydaje nam się, że może tak być właśnie.
Ja tak myślę, no, bo wiesz, powietrze jest czystsze, wiesz, ruch mają, pomidory, to ogórki, różne rzeczy swoje, kury też widziałam, czyli jajko też mają swoje. Wiesz, krowy, czyli mleko też swoje.
Więc tylko jedyny minus to Słaby dostęp do medycyny zapewne. Ale no jeśli nie ma chorób, no to to też z kolei nie musi być takie aż konieczne wymaganie.
No tak. No oni na pewno, wiesz, do miasta jadą, nie? Bo tu nie widziałam szpitala, chyba tu nie ma.
Jeszcze jedna rzecz, która nam się rzuciła w oczy, to to, że wszyscy tutaj chodzą bardzo grubo ubrani, w jakichś czapkach, w grubych płaszczach.
Tak.
Nawet ta babuszka, którą spotkaliśmy przed chwilą, to ona też mówiła, że zimno już jest, że już...
Zimno, że jest, że mamy tak chodzimy, że przeziębimy się.
Tak.
Ja mówię, że no nie, mówisz, dla nas to jest okej, nie?
No nie, ale naprawdę jest upał. Nawet wam powiem, ile jest dokładnie stopni w tym momencie. Niby pokazuje, że jest 19 stopni, ale powiem wam, że w słońcu jest na pewno dużo, dużo wyższe odczuwalne. No to 19 to może w cieniu.
Tak. Ja na początku, jak byłam przecież w filmikach, to w tym swetrze byłam zielonym, nie? Cienkim.
No.
Bo w pokojach u nas są dużo zimniej, my normalnie ogrzewaczem śpimy, bo w pokoju są chłodne, nie? Z kolei. A wychodzę na zewnątrz, a już ciepło, może no dobra, może aż tak gorąco nie będzie. Ale tak mi było gorąco, że musiałam to zmienić.
Znaleźliśmy sklep. Sklepów ogólnie w tej wiosce jest kilka. Wczoraj byliśmy w innym. Dzisiaj sprawdzamy ten. Wybór jest bardzo ograniczony, ale jest. Jakieś tam najpotrzebniejsze produkty na pewno są, typu chleb, kasza i inne rzeczy. Szukamy restauracji. Pan nas podwozi. Na stopa. Pierwszy raz w życiu siedzę w kamazie.
Ja też chyba.
Ale nisko sufit tutaj jest.
Bardzo głową się uderza. O.
Rahmat.
Coś ci wypadło, chusteczka. Assalomu alaykum. Sizga most kelchan to'yxona bor ekan-ku.
Assalamu alaikum. Dojechaliśmy do prawdopodobnie jedynej restauracji w całej wiosce i to jest tak, jakbyśmy tylko pieszo szli, nikt by nas nie podwiózł, to jakieś 50 minut byśmy tutaj szli do tego miejsca.
Jak nie dłużej.
Albo i dłużej nawet, no.
No.
Trafiliśmy do naszej stołówki. Zamówiliśmy sobie po zupce z baraniną, na baraninie. W środku są warzywa, ziemniaki i marchewka. Bardzo dobre, taki rosół na baraninie.
Taki rosół, ale dobre jest.
No, ogólnie, no tak, miejsce nie zachęca swoim wyglądem, ale pan tutaj podający czy gotujący bardzo miły, bo zaoferował nam, że nas podwiezie nawet z powrotem, bo no mamy kawał drogi z powrotem do domu.
Nie spodziewałam się szczerze. Mhm. Tak jest, no.
Jak się dowiedział, że nie mamy samochodu, no to no właśnie.
Zaproponował.
Więc my teraz sobie skonsumujemy i wracamy do naszego domostwa, bo już się zbliża zmrok, jest godzina 16. Za godzinę już będzie ciemno.
No, a tu nie ma tych świateł na drogach.
A tu nie ma światła właśnie. A nasz lokal z zewnątrz prezentuje się w sposób następujący. Tutaj się też gotuje coś, nie wiem co, jakieś mięso. Nie wiem, czy to będzie zupa, czy to będzie plow, ale coś będzie.
To chyba jest z kurczakiem такой żarkoje, wiesz?
Widzowie serdecznie, witam was dnia kolejnego naszych przygód w Surchandaryjskich Górach. Dzisiaj zaczynamy przygodę, taką mamy przynajmniej nadzieję. Przyjechał po nas pan, który powinien nam pokazać okolice.
Jesteśmy w taki Ziorat Gochie, to jest Ziorat Goch, czyli że miejsce, gdzie robią takie pielgrzymki, święte miejsce. Chodża Mojchona się nazywa i tu nawet napisane jest spirtowe, alkoholowe rzeczy, spożycie jest zabronione. I to jest ta święta woda taka, wiesz?
Pierwszy postój i tutaj mamy właśnie świętą wodę, która wypływa z tutejszych gór hizarskich. Jaki ma piękny kolor w ogóle. Taki zielonkawy trochę. Tutaj płynie dalej. No ale popatrzcie w ogóle na ten kanion, na te skały. Jak jechaliśmy tutaj po drodze przed chwilą, to wygląda normalnie jak w Stanach jakiś. Idziemy teraz do góry, do jakiegoś takiego malutkiego meczetu, który tam stoi na skale. Ciekawe w ogóle miejsce. Nie miałem pojęcia, że to ma jakieś znaczenie religijne właśnie. Ta miejscowa tutaj. No i doszliśmy do tego miejsca i nie jest to meczet, tak jak wcześniej mówiłem, tylko to jest grobowiec. Grobowiec jednego z 7 świętych tego regionu, takich czczonych powiedzmy.
Chodża Mojchona, tak.
Z tego też względu ta woda tutaj jest właśnie uważana za świętą, za leczniczą i coś w tym stylu właśnie. Ogólnie też pan nam powiedział, że woda w wiosce to jest właśnie woda stąd. Woda z tej rzeki, która wypływa z tych właśnie gór. No. Tutaj mamy ten grobowiec w środku.
Ojej, no.
Tak to wygląda, można sobie usiąść, pomodlić się. Pielgrzymi tutaj pewnie przychodzą. Zapuszczamy się w kolejną odnogę, a ja tymczasem się przebrałem w długie spodnie, z tego względu, że no jest naprawdę zimno. Tutaj myślę, że to jest kwestia tego kanionu, że on jest taki no, zacieniony po pierwsze, a po drugie tutaj tak no, wieje wiatr, taki chłodny, zimny wiatr. Farcia też się opatuliła, jak babuszka uzbecka. Jak ci się podoba to miejsce?
No, zimno. Bardzo mi się podoba, fajne. Tu oni mieszkają normalnie, wiesz, bo teraz jest chłodno. Latem tu mieszkają. Zwierzaki jakieś tu mają, nie wiesz. Tutaj woda od razu cieknie, a jako że jest zimą, to wtedy w wioskach idą i wracają do domu, wiesz, mieszkać.
A kto? Lokalni ludzie, tak?
Lokalnie tutejszy, w tej Maczaj, co teraz jedziemy, do tego górnego Maczaj, do wioski Maczaj.
Tutaj mają właśnie swoje paleniska. Tutaj są jakieś takie jurty, no przygotowane na zimę. Zapuściliśmy się kawałeczek w kanion. Tutaj jest jakaś konstrukcja prowizoryczna. Nie wiem, czy to jest...
Toaleta chyba to.
Możliwe, że to jest toaleta.
Ale od kogo się ukrywać w takim miejscu, nie?
To jest... No właśnie, jak tu nikogo nie ma, ale jak tu jest więcej osób, W sezonie.
No jak turystów jest więcej, no, ale ładne, nie?
No, ale popatrzcie, naprawdę. Przyjeżdżacie sobie w takie miejsce i sobie idziecie szlak. Jeden, kolejnego dnia drugi. No, patrzyłem na mapie, na Google Mapsie nic nie widać, ale jest też taka aplikacja Maps.me się nazywa i na niej widać naprawdę sporo szlaków tutaj właśnie po okolicy. Wow, no naprawdę. Myślę, że kamera tego nie oddaje, ale wygląda to turbo imponująco, widzowie kochani.
Jak na listopad jest bardzo fajna pogoda, nie jest chłodno tutaj, jakby jest wiadomo chłodno.
Bo jest rano i bo jesteśmy w cieniu, nie? Ale generalnie jest ciepło.
Tak, słońca nie ma, a generalnie jest ciepło, wyobraź sobie, jak latem to powinno być przyjemnie, przywiew takie powietrza.
Tak, przyjemnie, ale poza tym kanionem to jest pewnie turbo gorąco i się nie da żyć.
Tak.
Bo tak naprawdę ten region, w którym teraz jesteśmy, nazywa się Surchandaria i on słynie z tego, że jest właśnie mega gorący.
Tak, tu mówię ci, że tu wszystko najpierw dojrzewa, wszystko tutaj jedzie do stolicy, do innych, wiesz, miast, nie? Wszystko u nich pierwsze dojrzewa, warzywa, owoce, pole, arbuzy, melon, co pierwsze wychodzą, to od nich zawsze.
Ten region również słynie z jednej takiej rzeczy, która może być interesująca, a mianowicie z tego, że ludzie tutaj uchodzą za bardzo miłych. Mówi się o tym, że właśnie Surchandaryńcy to oni są bardzo, ogólnie Uzbecy uważani są za gościnnych, ale ci ludzie z tego regionu tym bardziej. Tacy ciepli, serdeczni, gościnni, przyjaźni. No jesteśmy tutaj już kilka dni i w sumie się potwierdza ta zasada, bo nie mieliśmy żadnych jakichś takich, czy to krzywych spojrzeń, czy czasami się zdarza, jak się chodzi i nagrywa wszystko dookoła, a ludzie wprost przeciwnie byli zawsze zainteresowani, zaciekawieni. O Boże, jak to wygląda. Przepięknie.
Ale zobacz do tyłu, jak fajnie. Ej, może usiądę i zrobisz mi zdjęcie tu?
Kanion ten nazywa się Czerwony Kanion. Podejrzewam, że wynika to z tego, <laughs> że po prostu te skały mają czerwony kolor. Nie wiem, jakie minerały na to wpływają, jakiego rodzaju osad, ale takie właśnie są.
Jakie qo'rqib ketdingizmi? <laughs> Pan się zmartwił.
Tak, pan przyszedł po nas, nasz kierowca, bo tutaj chyba z 40 minut nas nie było.
Juda chiroyli ekan, rasmga olib, ana qilib.
Po prostu, nie, no nie przeszliśmy daleko, z kilometr tego kanionu, ale co chwilę się na jakieś zdjęcia zatrzymujemy. Co chwilę, żeby, wiecie, coś pooglądać. Naprawdę fajne, zjawiskowe miejsce. I też bardzo dobrze o tym miejscu świadczy fakt, że Farze się tutaj podoba, bo ona nie jest tak naprawdę zwolenniczką jakiegoś takiego łażenia po trudnym terenie, a tutaj ona cały czas powtarza, ja bym mogła tutaj chodzić, ja bym mogła tutaj iść na trekking bez problemu.
Mamy krótki postój w takim miejscu, które wygląda dosłownie jak Peru. W Peru jest takie miejsce, które się nazywa Tęczowe Góry. Te góry wyglądają jak tęczowe góry w Peru. Normalnie. I ta wioska jeszcze tutaj. Jak tutaj dojeżdżaliśmy w pierwszym momencie do niej, to te drzewa sprawiały wrażenie, jakby to była woda.
Tak, ja też myślałam, taka woda, mówię, oni tu mieszkają?
No.
A to drzewa, ale zobacz, jak fajne, jak posprzątane, jak ładnie mają, zobacz, tutaj mają jakiś ogródek, widzisz? Domy, ale tak dobrze żyją tutaj ludzie, według mnie, wiesz?
Wioska ta się nazywa Maczaj.
Nie jest taka biedna. Maczaj.
Yukari Maczaj?
Yukore Maczaj, czyli że w ta wyższy jesteśmy teraz.
Tak. I po drodze też widziałaś jakieś znaki, że ludzie zachęcają, żeby do nich przyjść w gości? Coś takiego? O co chodziło?
Nie, że przyjmują gości, czyli że wiesz, pójdziesz u nich spać, oni cię jak za hotel policzą, w takim sensie, wiesz, hotel mają, ale przyjmują cię w domu, bo no, hotelu tu nie ma.
Mhm. Czyli są takie miejsca dla turystów po prostu. Jakaś, powiedzmy, prywatna baza pensjonatowa jest. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie. Widzowie kochani, w tym momencie nasza przygoda tutaj w górach się kończy. To było na tyle też, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Smacznym akcentem go kończymy.
Tak jest.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Mamy nadzieję, że będziecie z nami w odcinku kolejnym.
Tak.
Nasz kierowca też już sobie jedzie. My ruszamy dalej ku dalszym przygodom. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam.
Pa, pa.